Okradanie Adobe to nie jest tylko przyjemność, to jest też obowiązek.
Oto nadjeżdża mój transport.
Baran się pyta, czy godność i rozum człowieka dasz radę mu kupić. A, rozłączył.
To jest człowiek podejrzany o dildosa w moim samochodzie.
Razem z turbo wlatuje porządne ubezpieczenie na życie.
Nie no, jak kupujesz Miatę i od razu nie rozbierasz, tylko ją jeździsz, to się o śmierć boisz.
Ta dobra opona jest jak wino, ona jak się starzeje, to twardnieje, jak twardnieje, to może ją dłużej upalać.
Trzeba to wnętrze wyczyścić, które dzisiaj będzie
stawiane.
No dobra, mamy ją. Te oto wnętrze ciemne, zaraz będzie...
Wypierdalać.
Będzie jasne wnętrze, tylko w połowie, bo wykładzin nie będziemy przekładać, deski nie będziemy wyrywać z niej jeszcze. Wymienimy fotele na beżowe, boczki na beżowe i pewnie część plasticzków, pasy. A ciekawostka, właśnie a propos foteli, to jest to, że te fotele mają tu takie dziury i to nie jest żadna wentylacja, tylko to są głośniki.
Ja nie wiem w ogóle, czy te głośniki banglają.
No, to bierzemy się do roboty.
Okej.
Tinowski czyści sobie beżowy środek.
A jak?
Siedzę już na moim fotelu kierowcy, kurwa, jest wyjebany.
Jak obydwa fotele będą działać z tymi głośnikami, to faktycznie będzie szok.
Nie no, to niemożliwe.
One są dwa na każdą dziurę? Czy...
Tak.
Nie no, nie mogą działać wszystkie cztery. Nie ma cudów.
Świetny samochodzik kupiłeś. Tino, zazdroszczę ci. Coraz bardziej. Ogólnie przed dużym bólem dupy z zazdrości broni mnie jedynie fakt koloru, że jemu się podoba, a mnie totalnie ten kolor nie podoba.
Zobacz, jeden z JBL-a.
Co?
<laughs> Jeden z JBL-a.
Kurwa!
Nasi tu byli.
Ej, to znaczy, że działają, skoro został jeden wymieniony.
No shit, Sherlock.
Gdzie jest drugi fotel?
W sumie.
Ja pierdolę.
Jest tak łatwe.
No wiesz, to musi być rozbieralne.
Tu też jest jeden tak samo, tylko z drugiej strony.
Bogactwo, skurwysyny!
Kurde, ale te fotele są zajebiście wygodne, naprawdę. Nie spodziewałem się, że to będzie takie wygodne.
Ogólnie Miata i wygoda to oksymoron najczęściej, wiesz?
Stary, ja się nie spodziewałem, że w tym samochodzie będę kurwa siedział jak biały człowiek. Ty, wracaj do roboty, a nie...
Kurwa, Ja tu większe rzeczy teraz rozkręcam, nie wiem, wy jakoś się sprawy odwróciły, teraz ja najwięcej zapierdalam, wszyscy się w koło wpierdalają.
Tutaj...
No po raz kurwa pierwszy w życiu coś robi.
Tak, tutaj Mateusz właśnie wymontował jeden pas.
Role się odwróciły.
Tam się pasy suszą na BMC.
W kinie obudził się artysta.
Najtaniej, ale jako tako.
Nie dość, że sponsoruje, to jeszcze operatora się pobawi.
Dobra, gdzie ten Adam? A, już.
Dobra, i kończymy to nagranie. Tak, i sobie Mateusz to przytnie ładnie.
Jeszcze jak?
Aktualizacja roboty, fotele wywalone. Szyny już na nowe fotele założone, pasy powoli montujemy, jeszcze trzeba je podokręcać. Wymieniam tutaj plasticzki na jasne.
Są kurwa straty.
Ojej, weź, bo treści drastyczne, będę musiał to wyblurować. Wymieniliśmy boczki drzwi na beżowe. Tam też beżowe, pasy będą beżowe, tylko musimy je podokręcać. Te plastiki wylatują razem ze starymi pasami. Możliwe, że trafią do mojej Miaty, która wygląda jeszcze gorzej niż ostatnio. Ale tak, w dniu dzisiejszym zostawiamy całkowicie te dywany, które są, więc będzie taki kolor beżowo-czarny, ten, beżowo-czarny, tak. Chłopaki tam właśnie
Naprawiają mojego faila, bo chciałem za dobrze dokręcić mój samochód, żeby się nie rozsypał, więc przekreśliłem śrubę.
Ile chcesz za tą robotę, kurwa, Adaś?
Zaraz montujemy tutaj fajne fotele, wymianę olejów, pasków.
Kurwa!
A to jest właśnie jeden z ludzi, który dorzuca się do tego interesu całego. Na przykład ten człowiek dorzuca mi się do premierki, ja w zasadzie to ją kupuję, żebym mógł na legalnym oprogramowaniu montować i przede wszystkim nowym.
No jaki chuj? Okradanie Adobe to nie jest tylko przyjemność, to jest też obowiązek. Chuj w dupę tej firmie.
Urwałem kolejną śrubę!
Kurwa jesteś. Nie. Ja tak się zastanawiam, czy nie wyczyścić tego spodu, tak jak grilla czyściliśmy.
No jaki chuj?
Żeby był ładny.
Tam nawet diagnosta nie zagląda!
Ja jestem tym człowiekiem. Dobra, nie urwałem, jest okej.
Jeszcze.
Professionals have standards.
Tino bardzo przypomina mi mnie, jak zaczynałem w ogóle cokolwiek kręcić przy tym aucie. Jak ktoś mi dawał najprostszą śrubę do dokręcenia, to kurwa upierdalałem. A potem Grzesiek krzyczał: debilu!
Do tej pory się boję, jak trzymasz szlifierkę.
A może potniemy te sprężyny, żeby była niżej. Dobry plan!
Masz świadomość, że będziesz tu co jakiś czas wpadał na weekendzik?
Wiadomo. A coraz wcześniej do Torunia, bo musisz się nauczyć sportowo jeździć odpowiednio.
No. O, słyszeliście tą deklarację? Będzie odcinek z tego. Miatowa familia nam się rozrasta, tak jak i <laughs> uczestnicy tego kanału. Tak, to się zapowiada bardzo wesoły sezon. Abyśmy się tylko nie zdrapywali szufelką.
No, nie, żona mi powiedziała, że jak razem z turbo wlatuje porządne ubezpieczenie na życie.
Ja bym raczej zainwestował w dobry pakiet medyczny, ale jak żona już tak <laughs> bardzo chce się ciebie pozbyć.
Co tam z maluchu?
Zgrywasz super czarnucha?
Coś ze sklepu chcemy?
Nie chyba.
Nie, mamy bardzo dużo piwa.
Zapytaj się, czy sprzedają tam godność i rozum człowieka.
A Baran się pyta, czy godność i rozum człowieka dasz radę mu kupić. A, rozłączył się.
Tak, izolujemy to tak, jak być powinno. Zaraz termokurcze będziemy grzać.
Nie zrobiłem.
Spadło.
Kurwa, za mało termokurcza dałem, no!
Tata, znów nie działa te wideo.
To cała magia, nie?
Było mega.
Tak, ja pracuję, ja coś robię.
Jakie tam są kostki?
Twój samochód będzie ciekawym przykładem właśnie, że potrafimy zrobić samochód, który wygląda, jest zrobiony porządnie i nie ma tam dziwnych eksperymentów w postaci kolektora z czarnucha.
Nigga.
Tak, <laughs> Adam się już śmieje.
Kolektor z czarnucha nie jest niczym złym.
To jest człowiek podejrzany o dildosa w moim samochodzie. To ja tym rzuciłem i to się przykleiło. Główny podejrzany.
Nie ja to zrobiłem.
To głównie
Ciemno już się zrobiło, a Grzesiek tutaj kable lipi. Bo Tino chce mieć działające głośniki w zagłówkach. No, zaczyna to jakoś wyglądać.
Łynie, grzylce, whatever.
Gra?
Tak, grają oba.
Nice.
Mamy miatę. Mamy typowe wycieki dla miaty, czyli pokrywa zaworów. Proszę bardzo. <laughs> Coś tu po osłonie cieknie i zastanawiałem się, co to było. Chłodnica zmieniła kolor, więc prawdopodobnie jest z gówna i zaraz pęknie. Tak, i zaraz wleci nowa. Jak one się przebarwiają, to bardzo łatwo pęka. Czy jakaś po prostu wada materiału, czy czegoś. Dobra, zaczynamy robić. Chłopaki właśnie odkryli, <laughs> że coś tu jest pojebane. I albo cały silnik jest z NBK. No to wygląda trochę jak z NBK, ale nie musi nim być. Dobra, robim to i tyle, no co no.
Weź się, bo ja stoję tak okrakiem.
Nic to nie zmienia.
Tino, pobiłeś rekord po prostu ludzi, którzy rozkurwiają Mazdę na części pierwsze od razu po zakupie.
Ja zawsze napierdalam tak zwanego fast tracka.
I am speed.
Dopiero co kupił miatę?
Już rozebrał. <laughs> Nie minęło nawet 5 godzin.
Nie no, jak kupujesz miatę i od razu nie rozbierasz, tylko ją jeździsz, to się o śmierć boisz.
Hej, cześć, ja nie mogę nagrywać, ponieważ jestem aktualnie na szkoleniu w Drivelandzie,
Tumanie, to ty dzwonisz.
gdzie jestem instruktorem. Natomiast Tino pojechał odebrać swoją Mazdę i opowie wam nieco o tym, co w zasadzie w niej wyszło, co się z nią stało i co po zakupie trzeba było zrobić. Dlaczego musiał zostawić ją w Płocku i dlaczego teraz musi po nią jechać z Warszawy.
Dlaczego?
Ta Miata wyMIATA to nie jest tylko mój kanał, ale to jest taka mała społeczność, którą zaczynamy powoli tworzyć, miaciarzy, graciarzy. Więc niech on opowie wam, co się dzieje z jego samochodem. To niech będzie częściowo jego odcinek. Trzymajcie się, cześć.
Oto nadjeżdża mój transport. Udało nam się dojechać na miejsce do Grzesia, więc wsiadam do samochodu. Muszę tu podziękować mojemu koledze, że mnie dowiózł bezpiecznie. Przyjechał też Saszka razem z nami.
Hello.
Jak u Grześka tutaj widać, troszkę samochodu stoi. Zaraz zobaczymy, jak tam wygląda kwestia mojego samochodu. No Grzesio, powiedz, co tam było zjebane.
Panie, idź pan w chuj.
No tak, no, wymiana rozrządu, wymiana pompy wody, wymiana uszczelki dekla, wymiana końcówek drążków, końcówek wahaczy,
One eternity later.
łączników stabilizatora, czujnika ABS,
Much, much, much later.
opon, klocków z przodu.
No tak było. Nie zmyślam.